Witajcie. Dzisiaj zgodnie z obietnicą będziemy sobie rozmawiali o naszym warzywie narodowym i nie mam na myśli tutaj wbrew pozorom <laughs> cebuli, tylko ziemniaka, tak? Będziemy rozmawiali o ziemniakach, czyli inaczej mówiąc o akwarium na ziemi ogrodowej. Specjalnie mam tutaj nawet zrobioną ściągę, żeby, słuchajcie, żeby wszystko opowiedzieć tak jak trzeba, w takiej kolejności, żeby miało to jakieś ręce i nogi, ponieważ temat jest dosyć złożony. Słuchajcie, w ogóle dlaczego ziemia ogrodowa, w ogóle co to za pomysł? Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, odsyłam Was do poprzedniego filmiku, kiedy rozmawialiśmy sobie o żwirkach i piaskach, ponieważ tam no tak naprawdę zawarłem odpowiedź na pytanie, dlaczego potrzebujemy odpowiednio żyznego podłoża w akwarium. Jednym z takich rodzajów właśnie tego podłoża, które możemy sobie użyć, jest ziemia ogrodowa. No i słuchajcie, na początek taki może dwa proste mity, bo niektórzy twierdzą, a ziemia, przecież ziemia jest brudna, tam są jakieś robale, coś tam, po co to w ogóle dawać do akwarium, przecież no woda się zrobi, breja się zrobi, no zgnije to wszystko, no przecież jakieś szaleństwo, tak? Nie, słuchajcie, to się rzeczywiście sprawdza, ma to głębszy sens, tak? Ziemia jest bardzo żyznym podłożem i jej stosowanie ma jak najbardziej ma sens, tylko trzeba się do tego odpowiednio zabrać. Zatem słuchajcie, jak zakładamy akwarium na ziemi ogrodowej? Oczywiście ziemia ogrodowa to jest tak, wiecie, to jest w takim skrócie troszeczkę mówimy o tym, bo to nie jest oczywiście ziemia wykopana z ogrodu, to jest, no, w większości wypadków jest to ziemia, którą pozyskujemy sobie z kwiaciarni, z jakiegoś marketu budowlanego, po prostu taka ziemia, gotowa ziemia workowa, jaką się używa do kwiatów. Zatem idziemy sobie do takiego miejsca i kupujemy najtańszą ziemię. Dlaczego najtańszą? No słuchajcie, no dlatego, że w ten sposób możemy poniekąd domniemywać, że jest ona najmniej wzbogacona różnymi dodatkami. Jest to taka najmniej przekombinowana ta ziemia, ponieważ dzisiaj wiadomo, tych produktów jest bardzo dużo różnych w marketach i trzeba wybrać sobie coś takiego naprawdę najprostszego, najtańszego, żeby to nie było nawalone, przewalone tymi wszystkimi nawozami. Przynosimy sobie taką ziemię do domu i wsypujemy do akwarium, tak? No słuchajcie, robimy to w ten sposób, że wsypujemy sobie ziemię do środka i zostawiamy mniej więcej 2-3 cm tutaj takiej wolnej przestrzeni od szyb przednich, bocznych, od tych, które będziemy oglądać. I tam wsypujemy żwirek. Wsypujemy żwirek i następnie całość zasypujemy żwirem. Oczywiście zanim jeszcze to zrobimy, to musimy tą ziemię sobie troszeczkę przebrać, tak? Jeżeli ona jest pozbijana, jak w jakieś takie duże grudy, jeżeli są tam jakieś włókna, jeżeli są jakieś patyczki, to wszystko usuwamy i wysypujemy do akwarium. Po co ta obwódka, o której wspomniałem? No, słuchajcie, po to ziemia ogólnie pracuje w akwarium, tak? Gnije, zachodzą tam jakieś procesy takie, no, gazotwórcze wręcz bym powiedział. Nie wygląda to zbyt estetycznie. Jeżeli sobie tutaj wysypiemy po prostu tą obwódkę z tego żwiru, to dzięki temu możemy uniknąć tego i nie będziemy musieli tego oglądać, tak? No, podwyższamy sobie troszeczkę estetykę, poza tym nie widać tego, że tutaj coś tam jest, że tu coś jest w tym akwarium dodatkowo. Całość zasypujemy żwirkiem, tego ile ziemi, ile żwirku, tak? No, ziemi dajemy około 2 do 5 cm, a żwirku zasypujemy to żwirem około tak 3, 4, też do 5 nawet centymetrów, w zależności jakie będziemy sadzić rośliny, jak to jest duży zbiornik i tak dalej, i tak dalej. Żwirek ogólnie powinniśmy sobie dobrać taki troszeczkę grubszy, cięższy, tak żeby nie było ryzyka, że nam się to podbije, że ryby się do tego dokopią, bo jest to bardzo, bardzo niewskazane, żeby się nam dokopały do tej ziemi. Słuchajcie, następnie zalewamy to akwarium wodą. Robimy to bardzo ostrożnie, stawiamy jakiś talerzyk. Najlepiej się sprawdza tutaj folia bąbelkowa. Wkładamy sobie folię i na folię wylewamy wodę, tak? W momencie jak wlewamy wodę, folia się nam unosi, więc nie ma ryzyka, że się nam to wszystko wymiesza, bo pamiętajcie, jeżeli ziemia z wodą się Wam wymiesza, to jest to niestety game over, możecie zaczynać wtedy od nowa. No, miałem już takie przypadki, że klienci tak na ura wlali sobie wiaderko wody, no i z tym się już nic nie da zrobić, tak? To jest po prostu wszystko to wyrzucamy i robimy od nowa wtedy. Następnie sadzimy rośliny. Słuchajcie, taka podstawowa sprawa, jeżeli chodzi o akwarium zakładane na ziemi ogrodowej, tak, tych roślin musi być dużo. Dlaczego dużo? O tym Wam powiem za chwilkę. I tyle, słuchajcie, no zaraz tutaj się podniosą głosy. A dlaczego Ty nie powiedziałeś nic o siatkach? No właśnie, bo niektórzy akwaryści mają, jak ja to mówię, takie zapędy, no słuchajcie, budowlane wręcz. Oddzielają warstwę ziemi od żwiru siatką. Jest to albo taka siatka w postaci jakiejś tam firanki, moskitiery, czasem są to takie jakieś tam różne siatki budowlane. Słuchajcie, nigdy tego nie stosowałem. Żeby było jasne, mam w swojej karierze <laughs> zarówno akwarysty, jak i tutaj właściciela sklepu akwarystycznego, no mam na swoim koncie chyba kilkanaście, jeśli nie kilkadziesiąt takich zbiorników. Poproszę tutaj montażystę, żeby wrzucił przebitki, parę zdjęć moich tych zbiorników. Słuchajcie, pierwsze zdjęcie, które Wam pokazuję, jest to zdjęcie, jedno z moich w ogóle pierwszych w życiu akwariów zakładanych na ziemi ogrodowej.
Nie jest ono za piękne, no bo to było oczywiście moje pierwsze akwarium, ale no, funkcjonowało, rośliny rosły, ryby sobie żyły, żadnych siatek. Kolejna moja fotka, którą widzicie, są to regały, które kiedyś stały tutaj w sklepie. Takich regałów było chyba z 5. Na każdym stało 200-litrowe akwarium z roślinami i tak samo były one prowadzone na ziemi ogrodowej. Wy oczywiście zaraz też powiecie, no to też tam nic specjalnego. Oczywiście, słuchajcie, bo to nie były zbiorniki wystawowe, takie ekspozycyjne, to były zbiorniki, w których miały po prostu rośliny w miarę szybko rosnąć, tak? Namnażać się na sprzedaż zwyczajnie i po prostu nie było, to nie miało wyglądać, to miało robić swoją robotę, może w ten sposób i tam też nigdy nie było żadnych siatek. Trzecia fotka, którą Wam pokazuję, to już jest natomiast taki malutki zbiornik ekspozycyjny, który kiedyś uruchomiłem na ziemi ogrodowej, w którym udało mi się wyhodować, uzyskać bardzo ładny trawnik z takiej bardzo pożądanej roślinki zwanej Utricularia graminifolia na ziemi ogrodowej, co ciekawe, tak? Wiele osób nie chciało mi w to nigdy wierzyć, ale no wyszło i wyszło naprawdę genialnie i uwierzcie mi, tutaj też nie było żadnej siatki. Ogólnie ja tych siatek, słuchajcie, nie lubię. Zawsze was tak jakby odciągam od tego pomysłu, ponieważ słuchajcie, no siatki, ja nie widzę sensu, tak? Tak jak mówię, mam na swoim koncie ogromną ilość zbiorników i nigdy tego nie używałem i nie jest to potrzebne. A siatki mają swoje, no niestety, minusy. Pamiętajcie, że taka siatka bardzo wam utrudnia sadzenie roślin. Tak jak jeszcze małą roślinę jesteście w stanie jakoś tam przebić sobie pensetą i posadzić, tak już takiej dużej rośliny z dużą bryłą korzeniową nie będziecie w stanie. Będziecie musieli jakąś tą siatkę tam rozgarnąć, tak, znaczy rozgarnąć żwirek, żeby dostać się do tej siatki, naciąć ją i w ten sposób posadzić. Problem jest też taki, że do tej siatki mogą się na przykład w jakiś sposób no, dostać ryby, dokopać i no, z moich doświadczeń już troszeczkę z innych tam eksperymentów w akwariach wiem, że no jak gdzieś się pojawia jakaś siatka, to zaraz się w nią musi po prostu ryba jakaś zaplątać. No niestety ryby mają swoje kolce, mają swoje jakieś tam wypustki, mają swoje łuski jakieś tam wystające i po prostu się w czymś takim momentalnie plączą i no i wygląda to średnio, tak? No niestety te ryby po prostu tak jak dzikie zwierzęta we wnykach, no, robią sobie krzywdę i po prostu no, mogą umrzeć, tak, zanim to zobaczycie, zanim będziecie je w stanie uratować, a samo uratowanie też nie jest proste, bo kończy się to, słuchajcie, no po prostu na takim troszeczkę wycinaniu tych ryb, tam wycinaniu tych łusek, czy tam tych kolcy, żeby tą rybę jakoś uwolnić z tej siatki, więc nie polecam, nie widzę w tym sensu. No, niektórzy mogą powiedzieć, no ale słuchaj, no przecież ta siatka no odgradza, ale tam jest ten żwirek, tam my te roślinki w tym żwirku sadzimy, to jest dosyć bezpieczne.
Ponownie, słuchajcie, nie widzę w tym żadnego sensu, tak? Po prostu nie stosowałem siatek, naprawdę działało, było, są nawet dowody zdjęciowe, więc nie widzę w tym sensu absolutnie i nie ma za bardzo co chyba na ten temat więcej dyskutować. Słuchajcie, i to jest taki, w telegraficznym skrócie to jest taki skrót, jak założyć akwarium na ziemi ogrodowej. Jeżeli Was ten temat troszeczkę bardziej interesuje, to możecie sobie sięgnąć po książkę pani Diany Waldstad, która jest uznawana za taką popularyzatorkę, czy nawet prekursorkę nurtu zakładania akwariów na ziemi. Ile w tym jest prawdy, to ja nie wiem, bo o tym temacie to wiecie, to już dawno temu było słychać. No ale ta pani napisała sobie książkę na ten temat, gdzie tak jakby pieje też na temat ziemi ogrodowej w akwarium. No od razu Was uprzedzam, książka jest napisana w takim języku bardzo naukowym i wbrew pozorom akwaryści nie są w stanie z niej wiele wynieść, bo jest po prostu skomplikowana, tak, i nie wszystkie te rzeczy w ogóle, jest tam dużo rzeczy, tylko nie wszystkie mają odniesienie do naszej takiej codziennej akwarystyki, moim zdaniem. Ale jeżeli kogoś tam temat interesuje, chce poszerzać swoją wiedzę, no to oczywiście jak najbardziej polecam. I słuchajcie, teraz podsumujemy sobie, co ta ziemia nam daje, w czym ona jest dobra, w czym ona nie jest dobra. Słuchajcie, efekty, tak sobie to nazwijmy. Efekty. Podstawowy nasz taki korzyść, jaką my uzyskujemy sobie z tej całej ziemi ogrodowej, jest to, że rośliny nam świetnie rosną. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli ktoś nigdy nie stosował ziemi ogrodowej, to jest zaskoczony, tak? Bo rośliny rosną dosłownie jak wściekłe. Po prostu, jeżeli zapewnimy im tutaj jeszcze odpowiednie oświetlenie, a jakimś cudem nawet dwutlenek węgla podłączymy, to po prostu rośliny rosną dosłownie, jak to się mówi, wyrzucamy je wiadrami. Więc efekty, no roślinki tutaj, rośliny tutaj naprawdę dają czadu. Ale no, <laughs> nie ma róży bez kolców. Słuchajcie, czy są jakieś minusy? No, takim jednym z minusem jest tak zwana żółta woda. No, jeżeli stosujemy ziemię w akwarium, to woda uzyska kolor taki od soku jabłkowego przez taką lekką herbatkę do wręcz takiej no, cienkiej kawy, takiej wieczornej kawy. Bierze się to stąd, że ziemia zawiera w sobie garbniki, które potem no, oddaje do tej wody i no, nic się z tym nie da za bardzo zrobić, tak? Od razu mówię, węgiel aktywny nie działa. Jedyną rzeczą, która pomaga, jest Purigen firmy Sichem, tylko że no, Purigen też wyciąga inne rzeczy, poza tym też swoje kosztuje i no, takie troszeczkę strzelanie z armaty do muchy, bym powiedział, z tego się robi.
A garbniki przede wszystkim, słuchajcie, garbniki przede wszystkim to nie jest nic złego, tak? Garbniki to jest coś, co ryby lubią, to przecież garbniki występują w naturze. To nie jest, w niczym to rybom nie przeszkadza, nawet im pomaga. Rośliny już lubią to trochę mniej, no bo ta żółta woda sprawia, że jednak mniej światła do zbiornika trafia i rośliny siłą rzeczy troszeczkę gorzej rosną. Im ta woda ciemniejsza, tym gorzej oczywiście. No ale największy problem to zasadniczo wy, <laughs> akwaryści, z tym macie, bo no, dla wielu osób to w akwarium woda musi być kryształ, tak? Jeżeli woda jest żółta, to znaczy, że woda jest brudna i my czegoś takiego, znaczy wy czegoś takiego strasznie nie lubicie, wiem. I chcecie z tym walczyć. No ja mówię, powiem tak, w takim przeciętnym, dużym akwarium na ziemi ogrodowej to barwienie to potrafi nawet i po pół roku jeszcze trwać, a jak są korzenie, to jest jeszcze gorzej, ale o tym w innym filmie. Słuchajcie, z czym jeszcze? Więc to mamy pierwszy plus, mamy pierwszy minus. Słuchajcie, no minusem jest to, że ziemia, skład tej ziemi, składy. Słuchajcie, no ziemie są różne i pamiętajmy przecież o tym, że te ziemie jest to produkt przeznaczony dla ogrodnictwa, dla utrzymania roślin takich doniczkowych, czy tam ogrodowych, czy warzyw jakichś. Nikt nie projektował, nie projektuje składów tych ziemi w oparciu o potrzeby tutaj nasze akwarystyczne. Efekt tego jest taki, że no, ziemie się różnią składem, tak? Więc ktoś może kupić jedną ziemię, może mu coś tam wyjść albo nie wyjść, drugi kupi inną ziemię i będzie miał inne efekty. I czasem ciężko jest się połapać, co tak naprawdę tutaj ma wpływ. Pamiętajcie, że w ziemi na przykład jest bardzo dużo fosforu, tak? Ponieważ rośliny te takie napowietrzne, tak? Te, które rosną w naszych ogrodach, no potrzebują tego fosforu dużo więcej. A jeżeli sobie dodamy taką ziemię do akwarium, to będziemy zapewne mieli problemy z bardzo wysokimi fosforanami, co znowu bezpośrednio może się przełożyć na problemy z glonami. I to jest taka, no, to jest troszeczkę taka nieoznaczoność, tak? Bo po prostu jeden kupi taką ziemię, drugi taką, potem <laughs> się zaczynacie wymieniać tymi informacjami, no i się może okazać, że to zupełnie, zupełnie jakoś tam inaczej będzie wam to szło, tak? Kolejną rzeczą, o której warto wspomnieć, słuchajcie, nie wszystkie rośliny chcą rosnąć na ziemi ogrodowej. Na szczęście jest to tylko sporadyczne, taki przypadek, ja osobiście znalazłem jeden taki przypadek, ale taki dosyć znaczący, no bo mamy sobie taką roślinkę, słuchajcie, nurzaniec, tak? Czyli te takie wysokie, ładne trawy, które gdzieś tam w sklepach kupujecie, długie, fajne, takie 30, 40, czasem 50 centymetrów.
Wsadzacie je do takiego akwarium na ziemi, a po 2 tygodniach sobie rosną takie smętne jakieś takie kępki wysokości tam, nie wiem, 5-10 cm. O co chodzi? No, prawdopodobnie chodzi o to, że w ziemi jest coś, co sprawia, że ta roślina nie rośnie. Nie wiem, czy to jest kwestia pH, że ono jest, że ziemie są zazwyczaj kwaśne, czy jest to kwestia jakichś tam dodatków nawozowych. Nie wiem, ale no, wielokrotnie się z tym spotkałem, że właśnie kupowałem ładne nurzańce, sadziłem, a one w tej ziemi ogrodowej nie chciały rosnąć. Dopiero gdzieś tam no, pół roku, jak coś się ewidentnie z tej ziemi wypukało, to dopiero wtedy chciały rosnąć. Czyli nie wszystkie rośliny lubią tą ziemię. Kolejnym minusem jest to, że ziemia potrafi być toksyczna, tak? Toxic sobie tutaj napiszemy. Toksyczna dla zwierząt, głównie dla krewetek. Z moich osobistych znowu obserwacji wynikało, że słuchajcie, no, krewetki do takiego ziemniaczka to wpuszczamy dopiero gdzieś po miesiącu, tak po półtora, po dwóch nawet, w zależności od tego, ile tej ziemi tam weszło. Dlaczego znowu były te problemy? No ja przypuszczam, że jest to związane z tym, że w ziemi no, są różne te nawozy, między innymi mikroelementowe, między innymi miedziowe, a miedź jest no, trucizną dla krewetek i one tego bardzo nie lubią. Tak samo ślimaki zresztą, to więc i ślimaki, i krewetki dopiero do takiego odpowiednio uleżanej tej ziemi, bym powiedział. Słuchajcie, i na koniec jeszcze jeden taki, no już to taki bym powiedział troszeczkę moje przypierdzielanie się, ale wybarwianie roślin. Bo może się zdarzyć tak, że kupicie sobie ładną, czerwoną roślinę w sklepie. Ludwiga, tak? No to będzie na przykładzie Ludwigi, bo to jest właśnie taki bardzo dobry, bardzo dobry przykład. Ona w sklepie jest czerwona, sadzicie ją sobie do akwarium, a ona po tygodniu czy po dwóch widzicie, że zaczyna wam rosnąć zielona, robi się zieloniutka albo zamiast tej takiej ładnej czerwieni, taka jakaś taka pomarańczowa, jakby trochę pomarańczowo-zielona rośnie. O co chodzi? No słuchajcie, temat jest dosyć złożony, ale no, tak w telegraficznym skrócie powiem wam, to, że rośliny niektóre są czerwone, może akurat nie te, ale to, że rośliny są czerwone, no wynika z tego, że są zestresowane, tak? Zestresowane, czyli coś im nie pasuje, czyli na przykład głodują. I wtedy zaczynają się wybarwiać na ten takie intensywne, na te fajne, intensywne kolory.
A ziemia ogrodowa, przez to, że to jest naprawdę taka bomba odżywcza, tak? Tam jest dużo wszystkiego, dużo wszystkich tych związków odżywczych, kwasów fulwowych, tam wszystko to, co rośliny potrzebują, jest tego naprawdę tam bardzo dużo, to tym roślinom jest po prostu cudownie. Jak jest im cudownie, to one się wcale nie chcą stresować i dzięki temu będą rosły sobie zielone, tak? Bo dla nich jest to optymalne warunki, tak? I no, może dojść do takiej sytuacji, że nie będziecie w stanie niektórych roślin w ogóle wybarwić na odpowiedni kolor na ziemi. Dopiero jak ta ziemia się zacznie wyjaławiać, to po jakimś czasie coś takiego będzie możliwe. Słuchajcie, biorąc pod uwagę właśnie tą żyzność tego wszystkiego, warto tu jeszcze wspomnieć, no trzeba bardzo pilnować podmian wody, zwłaszcza na początku, kiedy ta ziemia oddaje to wszystko do tej wody, kiedy woda się robi bardzo żyzna, kiedy jest w niej dużo azotu, dużo fosforu. Niestety na początku naprawdę trzeba pilnować tych podmian, żeby nie zaszkodzić, bo no to, że krewetki, to już Wam powiedziałem, że możecie krewetkom zaszkodzić, ale można doprowadzić nawet do takiej sytuacji, jeżeli obsada roślin będzie bardzo skromna w takim akwarium, że nawet ryby mogą zacząć cierpieć, ponieważ no, stężenie azotu będzie za wysokie dla nich i mogą zacząć być na przykład podatne na choroby, albo nawet wręcz poumierać jakieś tam delikatniejsze gatunki, jeżeli takie wpuścicie do takiego akwarium. I słuchajcie, i właśnie na koniec dochodzimy do tego etapu, musi być dużo roślin posadzone. Po to musi być dużo roślin, żeby te rośliny były w stanie Wam przerabiać te wszystkie związki odżywcze i żeby nie było problemów, no właśnie, zarówno z tymi rybami, krewetkami później, ale też żeby nie było problemów z glonami, no bo to, co tu w kółko powtarzam w tych wszystkich filmach, jeżeli jest gdzieś jedzenie, a w tym wypadku jedzeniem jest azot, fosfor, inne związki, to pojawia się coś, co to zje. I albo to będą rośliny, te, które wy posadziliście, albo będą to glony zwyczajnie. No i no cóż, roślin musi być dużo, tak? Mówi się, że ziemniaki trzeba wypchać roślinami na początku, na starcie. To nie może być tak, że sobie kupicie dwa koszyczki. To nie jest tak, że pojedziecie do kumpla i on wam tam przytnie parę roślinek i parę łodyżek posadzicie. Naprawdę tych roślin musi być dużo, wtedy ten start jest naprawdę bezstresowy. Im mniej roślin, tym bardziej no, narażacie się tutaj na te wszystkie problemy. No dobra, słuchajcie, to jest takie podsumowanie, czyli tak naprawdę no, naszym plusy takie bezsprzeczne, no to jest to, że to wszystko naprawdę działa, rośliny rosną jak burza. Oczywiście plusem jest też no to, że ziemia jest tania, tak, no bo naprawdę nawet duże akwarium na ziemi to są to groszowe wydatki, więc no, Nie mogę o tym nie wspomnieć oczywiście, tak? No bo w porównaniu z jakimkolwiek podłożem akwarystycznym to jest naprawdę, ziemia jest naprawdę bardzo tania. Cała reszta to niestety już są mniejsze i większe minusy. No dobra, ale teraz możecie zapytać, no słuchaj Rogatek, ale czy można zrobić coś, żeby mieć no, te plusy, zachować sobie tej ziemi, żeby to wszystko rosło, ale żeby tych minusów się pozbyć, żeby to nie było takie niebezpieczne? Oczywiście, że tak, no bo jak już to powiedziałem, ziemia ogrodowa nie jest produktem akwarystycznym, więc trzeba poszukać czegoś, co jest produktem stworzonym dla nas akwarystów do użytkowania w akwariach. I takim produktem są substraty podżwirowe, czyli podłoża podżwirowe inaczej mówiąc. Podłoża, które tak samo jak tą ziemię wsypujemy sobie pod warstwę żwiru, które te podłoża są odpowiednio zasobne w te wszystkie związki odżywcze i na nich rośliny rosną. I takie podłoża są przede wszystkim tak, roślinki na nich rosną jak najbardziej. Nie barwią wody, no bo nie ma w nich garbników, są tak skomponowane tutaj przez producentów, że nie ma problemu z żółtą wodą. Ich skład jest no, zazwyczaj znany, tak? To znaczy wiadomo, no, mamy różnych producentów, ale nie ma tak, że tam jakiś, że możecie trafić na jakąś tam straszną minę, że coś się z tym stanie. Czy te podłoża są toksyczne? No też również nie. Oczywiście, że nie, ponieważ nikt by nie sprzedawał przecież dedykowanego podłoża do akwarium, gdyby coś tam, gdyby krewetki wam miały padać, czy ryby miały padać, więc nie są toksyczne. Czy można na nich wybarwić ładnie rośliny? Tak, ponieważ zazwyczaj nie są aż tak nasycone nawozami, poza tym te nawozy są troszeczkę lepiej tak jakby dobrane do potrzeb tutaj naszych akwariowych. Może nie będzie to dalej tak banalne, znaczy banalne, to nigdy nie jest banalne. Może to nie będzie takie jak na prowadzenie z pełnym nawożeniem, takim wiecie, aptekarskim, ale na pewno łatwiej będzie wybarwić rośliny. Nie trzeba robić aż tak dużych podmian wody na początku, bo te podłoża też no, nie oddają, tak, nie sieją tymi nawozami. Czy trzeba sadzić tak dużo roślin? No też nie trzeba, chociaż ja osobiście uważam, że zawsze dużo, im więcej roślin, tym start akwarium łatwiejszy. No i słuchajcie, to by było tyle. No poza tym, że oczywiście te podłoża nie są tanie już. No niestety produkty akwarystyczne dedykowane do akwarystyki swoje kosztują. Takie podłoże zazwyczaj będzie kosztowało, no tak jak ziemia na duże akwarium to kosztuje, nie wiem, 30-40 zł, no to tutaj pewnie już będzie kosztowało to sporo ponad 100 zł, tak? Patrzę tu jeszcze na tą swoją ściągę.
No i cóż, słuchajcie, to chyba tak naprawdę wyczerpuje tematykę substratów. Pamiętajcie, substraty podżwirowe czy ziemię ogrodową stosujemy po to, żeby zapewnić tutaj roślinom odpowiedni start, żeby one miały na czym rosnąć. Żwirki i piaski są jałowe i na nich będzie Wam ciężko utrzymać ładne rośliny, wymagające rośliny. Dzięki substratom i dzięki ziemi jest to jak najbardziej możliwe. Nie powiedziałem tutaj jeszcze jednej rzeczy, takim zwanym procesie mineralizacji ziemi. To jest coś, o czym możecie poczytać sobie w książce pani Diany, o której już wspomniałem. Słuchajcie, mineralizacja w dużym takim skrócie polega na tym, że zalewamy ziemię wodą, następnie ją suszymy na słońcu, znowu ją zalewamy wodą, znowu suszymy. Dzięki temu związki odżywcze zostają w niej zamknięte i mniej ona tak jakby powinna być teoretycznie mniej toksyczna, powinna mniej siać tymi wszystkimi nawozami potem do wody. Powinno być to lepsze. Problem jest tylko taki, słuchajcie, nigdy tego nie robiłem, bo zazwyczaj się to tak zbiegało, że przy akwariach siedziałem wtedy, kiedy było okres jesienno-zimowo-wiosenny, kiedy po prostu nie było tego słońca na tyle, żeby tą ziemię jakoś tam skutecznie mineralizować, żeby poddawać ją temu zabiegowi. Z tego co wiem, niewiele osób w ogóle się za coś takiego bierze, więc nie chcę się na ten temat wypowiadać. Słuchajcie, może rzeczywiście to sprawi, że ta ziemia będzie dużo lepszym podłożem, no jednak co tu dużo mówić. No ja też jestem leniwy i naprawdę płukanie ziemi, potem jej suszenie, znowu płukanie, znowu suszenie. No roi mi się to w głowie jako jakaś straszna babranina i strasznie taki problematyczny zabieg. I słuchajcie, na koniec jeszcze mi się przypomniała jedna rzecz. Wielka prośba do Was. Słuchajcie, jeżeli zakładacie akwarium na jakimkolwiek substracie podżwirowym czy ziemi ogrodowej, nie stosujcie już żadnych kulek gliniano-torfowych, nie stosujcie kapsułek, nie stosujcie jakichś nawozów tam jeszcze podżwirowych. Te podłoża naprawdę, ziemia jest ekstremalnie bogata, już, sama w sobie. Substraty też są odpowiednio skomponowane. Nie po to to stosujecie, żeby to jeszcze wzbogacać. Pamiętajcie, że w akwarystyce zazwyczaj mniej znaczy więcej, a więcej znaczy problemy, tak? Więc jeżeli sobie tego nawrzucacie, to potem się okazuje, że macie w podłożu taką prawdziwą bombę biologiczną i coś się może stać i nawet nie będziecie potem potrafili powiedzieć, dlaczego się to stało, co tutaj zawiniło, czy to ta ziemia zawiniła, czy to te kulki, czy zaszła tam w ogóle może jakaś reakcja. Nie warto. Jeżeli macie jeden substrat, jedno podłoże, to naprawdę wystarczy. Nie wzbogacajcie go, bo szkoda waszych pieniędzy, a efekty mogą być dosyć nieobliczalne. Dzięki za uwagę i do następnego razu. Następnym razem będziemy rozmawiali o podłożach aktywnych.